Złom dobry załoga, długa była dzisiaj droga. Znalazłem się w domu, jest 29, czwartek jeszcze, bo zostało go niewiele, jakieś pół godziny, przyjaciele. No i chcę wykorzystać ten czas, końcówkę tego dnia na ogłoszenie konkursu dla wspierających. Tak więc ktoś kiedyś podarował mi latarkę czołówkę o nazwie Viox, to taka dobra firma. I tą latarkę używam już dość długo, naprawdę ona jest solidna. Ładowana przez USB, kabelek. Przepraszam, jeżeli dobrze nie widać. O, ma fajne opcje, ma normalne tryby, tutaj się włącza i jest taki tryb też, że jak się machnie, tu jest jakby czujnik, jak się machnie ręką, to się zapala, jak się machnie, to gaśnie. Używałem jej wielokrotnie podczas nocnego poszukiwania puszek, podczas nocnej koszykówki. Po prostu mając ręce zajęte, można tylko machnąć, ona się zapali. Może zademonstrujemy to. O, widzicie, świeci się teraz. Zgasła, prawda? Znowu się świeci. Zgasła. Tak działa ten tryb. No i są jeszcze takie tryby różne migające, czerwone światła, czerwone migające. Tutaj jest wskaźnik naładowania, te zielone diody z boku. Jest to latarka trwała bardzo. Ta guma się mi już tutaj faluje ze starości. No i tak mi się kiedyś spodobała, że kupiłem 10 sztuk dla moich widzów. Rozdałem w jakimś konkursie. No i dzisiaj udało się mi znaleźć taką samą, identyczną, tylko że ma inną nazwę. Ale to wszystko jest to samo. Udało mi się znaleźć ją w internecie i ogłaszam styczniowy konkurs dla wspierających. Jak już wspomniałem kiedyś na jednym z moich filmików, że przez cały ten rok będą konkursy dla wspierających, czyli pod koniec miesiąca, w okolicach ostatniej soboty miesiąca będzie taki konkurs. Tam jest na kanale opcja wesprzyj, można wesprzeć sumą 2 zł lub więcej, kto by chciał mój kanał. I dla tych właśnie wspierających zamówiłem 5 sztuk takiej latarki dzisiaj wieczorem. Nie wiem, kiedy przyjdzie, to jest piątek, może do jutra. W każdym bądź razie nie wiem, no ale Może dopiero przyjdzie po weekendzie. Nie wiem, jak to będzie. Moi drodzy, jeżeli jesteś wspierającym kanał Zawodowy Zbieracz Złomu i to są ci, którzy mają przy komentarzu gwiazdkę taką, to dla Was konkurs. Taką latarkę można otrzymać. Ona jest warta około 50 zł. Nie jest najtańsza, nie jest też najdroższa, taka w sam raz. I będzie Wam służyła przez lata. Tak więc, jeżeli jesteś wspierającym ten kanał, to dla Ciebie jest ten konkurs. Napisz komentarz latarka i jak przyjdą one, tak, te latarki, za tydzień być może będzie losowanie. Wtedy wylosujemy wśród uczestników konkursu 5 osób, które otrzymają nową, nówkę sztukę, taką latarkę. Jest to dość fajna latarka, trwała. Już mam ją kilka lat, używam cały czas i jest naprawdę dobra. Także konkurs dla wspierających, styczniowy konkurs dla wspierających. Kto ma ochotę taką latarkę otrzymać, są duże szanse, ponieważ wspierających miałem na początku około 30 osób, teraz jest 19. Liczba spadła, ponieważ niektórzy może uznali, że nie warto tego kanału wspierać i albo z innych powodów zrezygnowali, nieważne. W każdym bądź razie dotrzymuję słowa. Przez cały rok, pod koniec każdego, przez 12 miesięcy będzie, w każdym miesiącu będzie konkurs dla wspierających. Będę starał się, żeby te nagrody były lepsze niż latarka. To zależy też od Was, nie? Od Waszych subskrypcji, od tego, czy będziecie kanał wspierali, dali, czy też nie. Także każdy jak chce. Wszystkiego dobrego od zawodowego. I jeżeli chcesz wygrać, jesteś wspierającym, napisz pod tym filmem komentarz latarka. Losowanie zrobię, kiedy przyjdą. I wtedy rozdamy 5 sztuk. Także miłej zabawy, <laughs> miłego weekendu. Jutro już piątek. Jakieś zajęcia będę miał jeszcze w pracy i w sobotę myślę sobie, że będą jakieś fajne filmy na tym kanale. To tyle. Dobrej nocy.